Zaczynając od nowa, czuję, jak serce bije mi szybciej. To moment, w którym stawiam wszystko na jedną kartę. Wiem, że zmiana może być przerażająca, ale to także szansa na odkrycie siebie na nowo. Każdy z nas ma w sobie siłę, by przekształcić swoje życie. Kluczem jest podejście do tego z otwartym umysłem. Pierwszym krokiem jest akceptacja tego, co się wydarzyło. Nie możemy zmienić przeszłości, ale możemy nauczyć się z niej. Zamiast się zadręczać, warto spojrzeć na to jak na lekcję. Każda porażka to krok w stronę sukcesu. Warto pamiętać, że to, co nas nie zabije, czyni nas silniejszymi. Kiedy już zaakceptujemy przeszłość, czas na plan. Zapisz swoje cele. Co chcesz osiągnąć? Jakie są twoje marzenia? Wizualizacja jest potężnym narzędziem. Wyobraź sobie, jak to będzie, gdy osiągniesz to, czego pragniesz. Poczuj tę radość, ten spokój. To motywuje do działania. Nie bój się prosić o pomoc. Wsparcie bliskich jest nieocenione. Rozmawiaj z przyjaciółmi, rodziną, a może nawet z mentorem. Czasami wystarczy jedna rozmowa, by zobaczyć sprawy z innej perspektywy. Nie jesteś sam w tej podróży. Ważne jest również, aby dbać o siebie. Ciało i umysł są ze sobą powiązane. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i chwile relaksu pomogą ci zachować równowagę. Medytacja czy joga mogą być świetnymi sposobami na wyciszenie myśli. Nie zapominaj o małych krokach. Czasami wielkie zmiany zaczynają się od drobnych decyzji. Każdy dzień to nowa szansa na zrobienie czegoś dla siebie. Zrób coś, co sprawia ci radość. To może być nowa pasja, hobby, czy po prostu spacer w ulubionym miejscu. I wreszcie, bądź cierpliwy. Zmiana wymaga czasu. Nie oczekuj, że wszystko wydarzy się z dnia na dzień. Czasami najważniejsze jest, by po prostu iść naprzód, nawet jeśli kroki są małe. Każdy dzień to nowa szansa, by stać się lepszą wersją siebie. Pamiętaj, że życie to nie tylko cel, ale także podróż. Ciesz się każdym krokiem, każdą chwilą. Zaczynając od nowa, otwierasz drzwi do nieskończonych możliwości. Wykorzystaj tę szansę i nie bój się marzyć. To ty jesteś architektem swojego losu.